Cześć kochani, witam Was w niedzielę dwudziestego szóstego lipca, czyli w mojej imieniny. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich Anek. E, chociaż pewnie oglądacie tego vloga z lekką obsuwą, bo jest kilka innych rzeczy do wrzucenia w kolejce. W każdym bądź razie dzisiaj też jest spotkanie youtubowe. Dochodzi godzina już tak dziesięć po, e, po dwunastej, jak widać na załączonym obrazku. Po tygodniu bez makijażu nałożyłam sobie e, trochę, trochę właśnie makijażu. Masło maślane. W każdym bądź razie powiem Wam, że jestem trochę taka poddenerwowana, tym bardziej, że jest straszna pogoda, pada, no ale w sumie to nie powinno przeszkodzić osobom, które by chciały przyjść, bo nie będziemy siedzieli na łące, na trawce, tylko mamy zarezerwowane miejsce w knajpie. Jestem bardzo ciekawa, ile z tych osób przyjdzie. Wiem, że dwie jadą na pewno, także choć tyle dobrze, nie będę siedziała sama jak, jak głupia. Zabiorę Was ze sobą, jeśli się dziewczyny zgodzą i chłopaki, to też będzie kilku facetów towarzyszących <laughs> bodyguardów, to na pewno Wam pokażę towarzystwo, które się zbierze. Mam nadzieję, że, e, że jednak ktoś będzie, no nie, no dwie osoby będą na pewno. Nie, dobra, koniec tego gadania. E, pokażę Wam jeszcze, jaka jest pogoda. Nie wiem, czy to... Nie wiem, czy to widać, ale na pewno słychać, e, że pada. Także ja już powoli się zbieram i już odezwę się do Was z centrum. Cześć kochani, witam Was serdecznie na spotkaniu z moimi e, widzami, ponieważ Łukasz nie chciał się przedstawiać, to jego nie będę pokazywała. E, o tak, czekajcie. O, tak nas widać. Także jak widać, nie jest piętnaście osób, jest nas połowa, ale ważne, że przyszli. E, wszyscy weseli, zadowoleni, a jeszcze nic nie piliśmy, dopiero drinki tutaj stoją. Także e, jeszcze raz tutaj Wam chciałam podziękować wszystkim, że przyszliście. E, zamówiliśmy sobie trochę e, jedzenie, mamy dużo wegetariańskiego, tam mamy podwójne chipsy, bo ktoś tutaj był na imprezie wczoraj. <laughs> No, także tutaj mamy reprezentację z Northampton, Londyn w dwóch osobach, Peterborough i y, Sylwia, którą pewnie większość z Was kojarzy, a jak nie, to oczywiście link na dole. Ktoś ma jeszcze bloga albo kogoś trzeba zareklamować. To są koszulki, które nie istnieją, ale będą za niedługo. Także yy, o, wytnie się. <laughs> Także ty, Sylwia? Jest, dobra. Także y, tyle na teraz i pewnie się z wami połączę, jak już trochę wypijemy, bo będzie weselej. Machamy!
I have a little dreidel, I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. It has a lovely body with legs so short and thin. When, when it is so tired, it drops and then I win. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play.
My dreidel's always playful, it loves to dance and spin.
Już!
A happy game of dreidel, come play now, let's begin. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall
Jaki sapun! Oj tam, oj tam. Cześć kochani, witam was serdecznie w kolejnej odsłonie mojego YouTube'owego spotkania. E, mamy godzinę po piątej, to już chyba powiedziałam.
Skąd ona tak perfekcyjnie potrafi to mówić? Jak już mówi, to piętnasty raz.
W każdym bądź razie idziemy odprowadzić trzech z siedmiu uczestników spotkania z Fokusowaną, ponieważ mają ustawione auto na parkingu i pora e, się niestety dla nich zwijać, no ale cieszę się, że przyjechali. Mówią, że było warto, że było fajnie, <laughs> także się cieszę. E, nie wiem, czy tędy wejdziemy, mam nadzieję, że tak. Jak nie, to pójdziemy z innej strony.
Jak nie, to chyba już jesteśmy zamknięci.
E, tak. Spalacze z tyłu.
Ale, ale masz to masz łazienkę, masz
Ale to mam sobie.
Tak, tak właśnie, Łukasz, tak jest.
wszystko, nie? No.
pięćset osiemdziesiąt. Ania, ile płacisz, płacisz czynszu?
Tak właśnie. Nie mogę powiedzieć takich rzeczy na internecie.
No to, to wytniesz to.
Powiem ci zaraz.
To to pierwsze.
Poczekaj, bo my palimy. Czekaj. Uh-oh.
Ale to ręce.
Chyba zostajemy.
Nie, z drugiej strony jest wejście. Co tu się dzieje? Chcą mi rozwalić Quizgate'a i chcieli wyjść nie płacąc za jedzenie.
Teraz będzie, że Waszkiewicz szła twarz nie jest umarła bo pali.
Tak właśnie jest. <laughs> Będziesz na... W każdym bądź razie idziemy jeszcze może gdzieś na jednego drinka, ewentualnie trzy. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ja dzisiaj zrobiłam aferę swojemu mężowi, że w ogóle dawał mojemu Filipowi.
Następne, Sylwia, mogę pod parasolkę, bo my tak, bo my tak trochę, bo mi tapeta spływa.
A proszę bardzo. Yy, zupę chińską do spróbowania.
Następnym razem przyjeżdżam do Sylwii.
Okej, zapraszam.
Tutaj w, tam, w tamte okolice. Mówi, że zaprasza, bo to nagrywam, a co później się będzie, to się okaże. W każdym bądź razie też ci dziękuję, że przyjechałaś. Bardzo się cieszę, mogłam cię poznać. I, tak, i też mówiłam do Sylwii, że wydawało mi się, idziemy tutaj w tą stronę, że jest niższa, a to po prostu jej narzeczone ma dwa metry wzrostu.
Też mi bardzo miło.
Także YouTube kłamie. YouTube kłamie. Miejcie na to poprawkę. Także...
Największe kłamstwo YouTube'a to YouTube łączy ludzi.
A co dzisiaj się dzieje, Waszkiewicz? Co? To po co...
Parasolkę musi sharing.
Po co tu przyjechałeś?
Ale nas nie połączył YouTube.
A co nas połączyło? Szłem, bo koszulkę od ciebie kupiłam, a później dostawałam. Dobra, także to tyle. A teraz później pewnie jeszcze poproszę gości o pomachanie, kiedy będą jechali. Także łączymy się, łączymy się zaraz. Machamy!
Żegnają się. Tutaj mamy przyszłą youtuberkę. Idźcie zapłacić.
Ty też jedziesz? Też jadę. Nie, no ja, ja idę do pracy, tak.
Sylwia, zapłać za parking.
Co to płacić?
Tak.
Boże, co za miasto!
No, ale tylko dwa funty. Jechać do domu, to już pojechałam, jesteśmy w drugiej miejscówce. W Bills, jeszcze tak wcześniej w sumie e, nie byłam. Także kolejne drinki <laughs> mamy e, zamówione. Miałam coś malinowego, to nawet dosyć fajnie pachnie. Także staliśmy e, w obstawianym o połowie gronie, ale nie znaczy się, że w gorszym. Także dalej sobie siedzimy, gadamy, plotkujemy, nikogo nie obgadujemy. <laughs> I do Polski jutro razem lecicie? Ale...
Nie, ja we wtorek.
Aha, a myślałam, że jutro.
Jednak, no nie.
Aha. Także Łukasz jeszcze troszkę do domu będziesz musiał jechać, także go odprowadzimy pewnie na stację, żeby sobie spokojnie e, dotarł. Tutaj dalej siedzimy, gadamy i się pewnie później się z wami połączymy. Ostatnie połączenie się dzisiaj e, w tym vlogu z ostatnią <laughs> grupą niedobitków, którzy ze mną zostali. E, a tak na poważnie to czekamy na pociąg za jakieś dwadzieścia niecałe minut. Łukasz ma e, pociąg do Londynu, także tutaj sobie siedzimy na, na stacji. Jaki to piczeć? Dobrze. <laughs> Tutaj siedzimy, czekamy e, na pociąg. Wszyscy już powoli zbieramy się e, do domu. Niektórzy jeszcze poczekają.
No nic.
<laughs> Ale w każdym bądź razie było naprawdę fajnie. Jest osiemnasta, prawie dwa, nie, dziewiętnasta dwadzieścia. Także od sześciu godzin z tymi ludźmi siedzę. Nie czuję, żeby to było sześć godzin, bo naprawdę bardzo fajnie. I mam nadzieję, że jeśli jeszcze kiedyś jakieś spotkanie będzie, to że przynajmniej część z tych ludzi stwierdzi, że warto przyjść się ze mną zobaczyć. Także jeszcze raz wam e, bardzo dziękuję, było bardzo, bardzo fajnie.
My również dziękujemy.
Nie, nie powinny się, my się znamy.
Było super!
<laughs> Tutaj mamy przysz-, przyszłą, o, tutaj blogerkę, blogerkę, przepraszam.
Yeah!
Na, naprawdę ma dziewczyna co przekazać i myślę, że byłby ciekawy kanał, także jeśli tylko się pojawi, na pewno wam o tym dam znać we wszystkich możliwych miejscach. I z tego miejsca już będę też kończyła, żeby nie przedłużać na, na siłę. I jeszcze raz wam bardzo dziękuję, było, było, było fajnie.
Dziękujemy.
I co? Widzimy się pewnie już jutro z wami. Pa, pa!
Pa!